Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie kisiel z kawałkami owoców doktor Oetker Słodka Chwila. To jest generalnie kisiel o smaku owoców leśnych. Zaraz oczywiście Wam pokażę, jak ten kisiel prezentuje się po przygotowaniu. Zanim jednak o tym, może porozmawiamy sobie trochę o zawartości tego produktu. No i generalnie jest to kisiel z witaminą C. Tutaj z, z drugiej strony opakowania znajdziecie szczegółowe składniki, tak jak cukier, skrobia ziemniaczana dwa przecinek trzy procent, jagody suszone dwa przecinek dwa procent, maliny suszone, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, aromaty, barwniki, no i tak dalej, i tak dalej. Tu między innymi też sól, witamina C. A zatem warto też pamiętać o tym, że możliwa jest również obecność glutenu i mleka, a zatem warto o tym po prostu pamiętać. Dalej, jeżeli chodzi o wartość odżywczą po przyrządzeniu, no to tutaj macie napisane, jak to prezentuje się w stu gramach lub w jednej porcji w stu gramach pięćdziesiąt dziewięć kilokalorii energia, tłuszcz zero gramów, węglowodany czternaście gramów, w tym cukry osiem przecinek osiem grama, następnie białko zero przecinek jeden gramów, sól zero przecinek zero trzy grama, no i macie jeszcze witaminę C, masa netto trzydzieści jeden i pół grama. No i jeżeli chodzi o przygotowanie, no to jest to mega prosty sposób. Wystarczy po prostu do kubka wlać sto siedemdziesiąt pięć mililitrów wrzącej wody, no i wtedy po prostu zawartość torebki wsypujecie do kubka, mieszając energicznie po prostu łyżeczką, no i po wymieszaniu kisiel jest gotowy tak naprawdę do spożycia. Natomiast pamiętajcie, że on będzie gorący, tak od razu jak po prostu go przygotujecie, no to ja sobie lubię parę chwil odczekać i dopiero wtedy po prostu zjeść taki kisiel, gdy nieco przystygnie. No i jeżeli chodzi o cenę, no to mm, produkt ten zakupicie pewnie gdzieś tam za około dwa złote, a zatem dość tanio. No i powiem szczerze, jest to bardzo fajny, smaczny deser, który lubię sobie zjeść gdzieś tam między jakimiś głównymi posiłkami. A jeżeli chodzi o zawartość, no to teraz sobie otworzymy. Tutaj wystarczy z odpowiedniej strony pociągnąć właśnie za opakowanie. No i proszę bardzo, kisiel otworzył nam się. W środku prezentuje to się w taki sposób, jak sami widzicie, proszek taki w kolorze owoców leśnych. No i teraz sobie przygotujemy właśnie kisiel i zaraz Wam pokażę, jak wygląda on po przygotowaniu.
No i jak widzicie, jesteśmy już z powrotem. Przygotowany kisiel prezentuje się mniej więcej w taki sposób. Jak sami widzicie, widoczne są tutaj właśnie te kawałki wspomnianych wcześniej owoców. Jeżeli chodzi o konsystencję, no to bardzo fajna. Myślę, że jeżeli lubicie kiśle, no to będziecie tutaj dość mocno zadowoleni. Z bliska prezentuje to się w taki sposób. Jeżeli chodzi o zapach, no to mm, powiem szczerze, bardzo przyjemny, słodkawy, taki mm, nieco leśny bym powiedział, tak? E, takich leśnych owoców. No jeżeli chodzi o smak, no to sobie próbujemy tego kiślu, zaraz go sobie ocenimy, a zatem próbujemy. No i w smaku bardzo dobry. Myślę, że powinniście być mega zadowoleni z tego smaku. Ja tutaj oceniam go bardzo wysoko. Generalnie wspomnę jeszcze o tym, że kisiel ten dostępny jest w różnych smakach. Możecie znaleźć naprawdę różne smaki, jakiś truskawkowy, arbuz i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest czym wybierać. Ja powiem szczerze, lubię bardzo ten, ten smak owoców leśnych, natomiast też oczywiście warto sobie popróbować i wyszukać swój własny ulubiony smak. A zatem smak bardzo dobry, lekko słodkawy, te owoce leśne naprawdę są tutaj wyczuwalne, a zatem myślę, że jak najbardziej mogę Wam zarekomendować zakup produktu doktor Oetker Słodka Chwila o smaku właśnie owoców leśnych. Ja jestem ciekaw też Twoich spostrzeżeń, napisz o nich w komentarzu pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.